Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja jestem Nacy, a Wy oglądacie kanał NB Games. Dzisiaj opowiem Wam o grze, która ma bardzo dużo wspólnego z tymi oto tytułami. Jeśli kojarzycie, to ta gra Wam na pewno się spodoba, a jeśli nie, to też zobaczycie po tym filmiku, czy jest to coś dla Was, czy nie. Jest to, słuchajcie, gra w świecie Boss Monstera, czyli coś dla fanów retro gier wideo, jak również dla fanów takich pixel artowych grafik i słuchajcie, jest to gra Overboss. Tak prezentuje się pudełko. Grę dostaliśmy od wydawnictwa Muduko, za co bardzo serdecznie dziękujemy i ten materiał powstał właśnie we współpracy z tym wydawnictwem. Jak już tutaj widać na pudełku mamy wielkiego bossa, tutaj oczywiście <laughs> jest jeden z nich, taki wielki ropuch. No i o co chodzi w tej grze? W grze wcielamy się w jednego z takich właśnie bossów i próbujemy osiągnąć jak najwyższą liczbę punktów. Tutaj te punkty to jest liczba potęgi, no i chcemy być najsilniejszym bossem w całej Arkadii. W jaki sposób to robimy? Ano wykładamy kafle terenu. Tych kafli terenu, a w zasadzie ich rodzai, mamy aż 11, no i każdy z nich tak naprawdę ma inną jakby zdolność, inną opcję punktowania, w zależności od tego, w jakim miejscu wyłożymy, w zależności od tego, czy będzie na nim pasujący, czy też nie pasujący potwór, ponieważ mamy też mniejsze kafelki potworów i zawsze jak dobieramy, to dobieramy cały zestaw, czyli kafelek terenu oraz taki mniejszy kafelek potwora. Jeśli chodzi o sam przebieg rozgrywki, to jest bardzo, ale to bardzo prosty, ponieważ w swojej turze dobieramy kafelek i wykładamy. Może się tak zdarzyć, że na przykład dobrany kafel to jest kafel, powiedzmy, portalu lub kafel takiego klejnotu. Każdy z kafli terenu ma swój kryształ w odpowiednim kolorze i z odpowiednim symbolem. Tych kafelków nie wykładamy na kafel terenu, tylko kładziemy je do tak zwanej kryjówki. No i później one nam będą punktowały, bądź portale będziemy mogli użyć, aby zmienić rozmieszczenie tych kafelków potworów na naszej całej planszy. Jak widzicie, każdy kafel terenu ma jakieś swoje specjalne oznaczenia. Po jego lewej stronie widzimy, jaki to jest typ terenu i dokładnie taki sam symbol ma odpowiadający mu potwór, czyli ten mniejszy kafelek. Natomiast po prawej stronie mamy zasady punktowania tego kafelka. Jak się domyślacie, przy pierwszych rozgrywkach pewnie będziecie musieli troszkę zerkać do instrukcji, ale spokojnie powiem Wam, że tak naprawdę po pierwszych kilku rozgrywkach później już nie musicie tego robić, bo jest to dość intuicyjne i już wiecie, o co chodzi, co dany kafel punktuje. Mamy dwa typy, rodzaje kafli. Są kafle podstawowe, które są dość proste i zazwyczaj ich punktowanie wygląda w ten sposób, że sam kafel ma jakiś tam punkt i na przykład umieszczenie go przy obszarze gór lub przy obszarze wody lub przy jakimś innym kaflu daje nam jakąś odpowiednią liczbę punktów. Mamy również kafle zaawansowane. Nie są one jakoś super znacznie bardziej trudne, Ale po prostu punktowanie jest troszkę bardziej skomplikowane na tej zasadzie, że jak na przykład mamy kafel zamku, to położony na nim żeton wampira daje dodatkowe 2 punkty, czyli musi on typowo leżeć na tym kaflu, a nie gdzieś indziej. Albo na przykład bardzo lubiany przeze mnie kafel, czyli wulkan, który sam w sobie ma aż 4 punkty, ale jeśli wyłożymy go na planszę, to wszystkie graniczące z nim kafle, one nie wypadają, ale wypadają z nich potwory. Także troszkę nam tutaj robi rozróbę, ale to fajnie, bo czasami chcemy się czegoś pozbyć, także no musimy też troszkę planować te swoje ruchy i patrzeć, co nam jest najbardziej potrzebne, żeby później na koniec zdobyć jak największą liczbę punktów, czyli potęgi. Oprócz punktowania konkretnych kafli i pasujących na nich potworów, mamy też tak zwane wstęgi. Wstęga to jest nieprzerwany ciąg potworów w poziomie lub w pionie i ich odpowiednia liczba też daje nam odpowiednią liczbę punktów i powiem Wam, że za to można zgarnąć naprawdę sporo, ale nie jest to zbyt proste, żeby utworzyć takie wstęgi, szczególnie dłuższe niż dwa potwory, no bo naprawdę trzeba tam troszkę pomyśleć i nazamieniać się tych potworów w czasie rozgrywki. To był jakby podstawowy wariant. Teraz kilka słów o wariancie zaawansowanym, który też istnieje, bo możemy planszę przełożyć na drugą stronę i zamiast 12 pól mamy ich aż 16. Dodatkowo możemy jeszcze zagrać z kartami bossów, gdzie każdy z tych potworów ma swoją unikalną zdolność, którą możemy oczywiście odpalić podczas rozgrywki. No i też punktuje za jeszcze inne rzeczy, czyli każdy z nich ma jakąś indywidualną punktację i możemy za to zgarnąć też punkty, jeśli oczywiście będziemy się stosować do tych zasad punktowania. Dodatkowo, jeśli lubimy negatywną interakcję, to mamy jeszcze karty komend, które tutaj mogą zrobić troszkę zamieszania na planszę naszego przeciwnika, czyli odpowiednie zagranie w odpowiednim momencie może troszkę przysporzyć mu problemów, no a nam troszkę pomóc, także też trzeba to odpowiednio planować. No i jak widzicie, gra ta, mimo że jest naprawdę prosta w zasadach, bardzo intuicyjna, to wymaga tutaj troszkę strategii, troszkę przemyślenia i czasami naprawdę trzeba się nagłówkować, żeby ogarnąć tę planszę w taki sposób, żeby wycisnąć po prostu z niej maksymalną liczbę punktów. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy graliście kiedyś w którąś grę z serii Boss Monster, czy słyszeliście o nowości Overboss, czy może już graliście, jak wrażenia, czy lubicie ten świat, czy w ogóle tego typu klimaty Wam odpowiadają. Jeśli filmik Wam się spodobał, to będę bardzo wdzięczna za łapkę w górę. Oczywiście, jeśli jeszcze nas nie obserwujecie, to będzie miło, jeśli klikniecie przycisk subskrypcji. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!